Hej, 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 witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Orzeszek Games i dzisiaj zagramy w Rust. I będziemy kontynuować, znaczy nie kontynuować, co ja pierdolę. Będziemy zaczynać nową serię z tej gry. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Dobra, co my tu mamy? Potrzebuję drewna, aby skraftować broń jakąś. Na przykład shotgun, który będzie mi potrzebny. Bo z łukiem za bardzo mi nie wychodzi strzelanie. Ale chodzi do ludzi, jak w ogóle tam nikogo nie trafi. Ale do zwierząt... Ojej! Ała, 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 nie strzekaj do mnie. Leżeć. No, łuku, łuku. Gdzie? A. Giń śmieciu ty, no dziękuję. O, jeleń tam jest. Nie, ja tak nie chcę. Chcecie tu, to, a to, tu, dobra. No, bij go, a nie. No, dziękuję. Ty, wilku, chyba ty masz metal w sobie, bo tak słyszę, to taki ding, ding. Nikt do mnie nie strzelał? No, chcę drewno jakieś. Coś bal z drewnem, coś, żeby mieć więcej drewna, a nie napierdalać pojedynczo. W te gówna. Jedno drewno, drugie drewno, trzecie drewno. A. O, to jest żłudne takie coś. Nudne. Szukamy, szukamy. O, coś widzę na horyzoncie, czy nie? Nie, zdawało mi się, to i tylko cień. Dobra, potrzebujemy trochę. 9 nam starczy. A gdzie moje drewno, które tu było? A, muszę się cofać znów do bazy. A, dobra.
A może rewolwer zrobię? Oj, przepraszam. Nie, co bardziej mi będzie opłacalne? Czy shotgun, który jest na bliższy dystans, czy rewolwer? Rewolwer, który będę mógł zabić z dalszego dystansu. Nie wiem. No, nie blokuj mnie, powiedziałem. Dobra, tu, tu. O! Zamknij. Dobra, mniejsza to. No. Spadaj blisko, blisko. Chuja. Dobra, najpierw zrobimy sobie coś leci. Dobra, mniejsza. Najpierw sobie zrobimy broń. O. 19, 18, 17. No nie wychodzę teraz. Kurwa! Montuj tu szybciej, bo tu coś spada dobrego i słodkiego. I gówno zauważę. I gówno będę widział, co spada. Łe. Tak, dziękuję. Już, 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 już. I Dobra, a mogę skraftować naboje? O, 10 mm. Co to jest Gunpowder? Gunpowder to... Kurde, to jest to Gunpowder. To, i to, i to. I trochę sobie skraftujemy. I sobie odłożymy sobie oczywiście metal. Oczywiście kilof. Oczywiście krew z chuj z krwią. Łatwo zdobyć. Kurde, już nie ma miejsca. A wypierdalaj. No dobra. Tu cię położę. Tu cię położę. Tu cię 5. Gdzie? Tu cię położę.
Ty możesz wypaść. Tu cię położę, tu cię położę i tu cię położę. I tu, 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 tu i tu. O! Mam przeładowaną? Dobra. A to słabe, ty. Ale to słabe, ja nie mam nic. Żadnych antybiotyków to jedna rzecz, a drugą jakichś medykamentów czy coś. Kurde, bez tego to ja zginę. A jedzenie mam, to może mi to ciutek starczyć, ale... Ech, wolę być ostrożny, bo zginąć to tu masakrycznie. Chyba zamknąłem tam drzwi, nie? Dobra. Pójdziemy, o właśnie tam, o właśnie tam. Ciut to trochę niebezpieczne, ale zrobimy taką, o, mini misję. Coś tu mamy? Nie. Zdobędziemy trochę dla siebie materiałów, które będą nam potrzebne do przeżycia. Szybka akcja, szybka akcja. Sobie pistolet przyszykuję, bo to nie wiadomo co jak będzie. Szmaty. Blueprint, nie wiem, dobra, to też mogę brać. Znaczy nie blueprint, lelele, co ja powiedziałem. Proszek do pieczenia. O, dobra, naboje. Coraz mocniej. Oj. Oj, się przydają naboje. 400, oj. Jeszcze to i spadam. O, woda. Rentgen, kurwa. A. A. To duża radiacja. Ulala. Dobra, nie to, jedz. Gdzie te pilsy zdobyć? Woda, co to daje? O. Drink.
Oj, ej ty, jaka zajebista budowla, ty. Aż tak oni budują? Powiem. Ciekawe. Dobra, zapolujemy trochę może na zwierzęta. Może oni coś mają. Trafię z tego? A, prosto w odbyt. O. Ładuj to. No, ty sapiensie zastrany, ty. Nie chcę strzelać, bo to za duży hałas. No nie, no koło odbytu. Tu będzie dobrze. A! Piękny dupshot. No nie. No. No, zmień. O, mamy przykazkę. A co za myszka głupia. Dobra, chyba mam kamienia. Nie mam kamienia. Gdzie tu może być najbliższy kamień do zdobycia? Nie chcę do niego strzelać i tracić amunicji, jak można, kurde, z łuku na takie ścierwa brać. No i ta pogoda jeszcze mnie wykończy, jeszcze tak tu gorąco, raczej dłuższą umie. Nie, teraz muszę wymyśleć. Albo ile mam naboi? Kur, mało, nie, ja nie będę tracił. Może tam coś będzie, ale lepiej sprawdzić niż później stracić naboje, które będą potrzebne do zabicia jakiegoś gracza. Drewno mam. Nie, drewno też nie mam, no kurde. O, tam coś widzę. Głupi cień.
O, o, o. Kocham te bugi, kocham. Dzięki. O, to teraz będziemy mieć na strzały, to będzie dobrze. Ten wilk tam stoi, to trzeba będzie go zastrzelić. Zabić go. Nie wiem, czy czasem za cicho nie mówię, to chyba będę musiał podgłośnić to. Czasami się zamyślę i się odsunę od mikrofonu i chyba czasem nie będzie mnie słyszeć dobrze, ale przepraszam to. To się chyba więcej się nie powtórzy. O. Dobra. No nie, 50 sekund. Co przez te 50 sekund możemy robić? Nie możemy się do niczego zbliżać, co mnie może wpierdolić. Ciebie to takim tempem nie dogonię. Nie lubię, jak ty stupisz, bo mi się jakby ktoś szedł. No wypadł mi sobie. Okej, dobra, już mogę. No serio. No nie. No zmień się. Kurwa. Słyszę, jakbyś miał metal w sobie, czy ty to rozumiesz? Dobra, idziemy kontynuować dalej tą misję.
Sobie przeszukujemy pistolet, abyśmy mogli się wybronić z czegoś, jakby ktoś nas atakował. Nie, nic tu nie ma. O, biegnij na te schody, ciulu ty! Kurwa. O. Metal się przyda. Dobra, spadam, spadam stąd. Tam jest mój dom? Kurwa, teraz nie wiem. Tam nie, tam jest mój dom. Znaczy daleko, ja mówię, moja baza. Jeden chuj, dobra. Dobra, trochę coś zjemy. Ojejku. Jedz, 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 jedz. No. O, to nam pomoże chyba. Ty wziąłem wszystko? Wziąłem. Wziąłem. Troszkę sobie napolujemy tutaj zwierząt. Może coś dobrego będą miały. Piękna główka.
O, czekolada. Czyli ile radiacji mam jeszcze? Pies czeka, czy to tak macha? A, to tak macha. No gdzieś tu był jeszcze. Dam radę. O! Plany do czego? O, laser. Tego to ja nie mam. Szmaty. Recepty, jakieś tabletki. Ale zyzol ze mnie? O, co to jest? O, to tego chyba nie mam. Nie, dobra, idę stąd. Teraz naprawdę nie pamiętam, skąd ja przyszedłem, czy stamtąd? Muszę teraz sobie przypomnieć. Kurde. Ej, trochę może pogubi się w orientacji. Mi się zdaje, że tam do góry. O, coś leci, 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 leci. No, gdzie ty jesteś? Nie, nic nie spadło. Dobra, spadam stąd. Dzisiejsza wyprawa jeszcze się nie udała, to będzie ciężko. O. Ta radiacja mnie wkurwia. O. Tam ładnie. Ale nie, ja tam nie pójdę, no. A jednak się skuszę, nie jest daleko.
Pistolet wezmę na wszelki wypadek, bo to nie wiadomo. Biorę i spierdzielam, nie będę się na nic czaił. Bo to jest niebezpieczne. No, już mnie serce napierdziela, bo mogę zginąć, a ja nie chcę. Jeszcze ty myślę, ktoś może czekać za łuku z snajperką. I głowa. O, mi się zdaje, że ja byłem, że ja jestem pierwszy. Ale wątpię, mógł ktoś tutaj już czekać. Biorę się i spierdzielam. Bierz i spierdzielaj, spierdzielaj. Dobra. Okej, coś tu zdobyłem trochę. Nie jest aż tak źle, ale dobra. Idę się cofnąć do bazy, odłożę to. O, la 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 la. O, naboi mam trochę do... Jakby takiej tej snajperki, to mogę ją zrobić. Pociesznie będzie. No, mam nadzieję, że nikt mnie nie śledzi, bo jak śledzi, to by chyba już do mnie strzelał. Albo śledzi, żeby mi zobaczyć moją kryjówkę, gdzie może się znajdować. Kurwa, piwo się skończyło? Naprawdę? Ej, tu jest piwo moje. Ej, kurde, moje piwo. O. Kurde, zapomniałem o moim piwie, a tu się studzi, było schłodzone.
O. O, już jestem na moim terytorium. Tu już wiem, gdzie jestem. Jest dobrze, jesteśmy. O kurde, muszę sobie coś tu skraftować sobie jakąś skrzynię czy coś, bo miejsca nie ma. Dobra, ja chcę się dowiedzieć, ile potrzebuję na pipe shooting. Kurde, nie mogę zobaczyć. Metal fragments. Mi się zdaje, że jak teraz słyszałem, to nic nie spadnie, ale... Oj, żeby tu spadło, jakbym się cieszył. A, to nie tutaj. Dobra. Zrobiłeś co ja chciałem, o co cię prosiłem? Tak, zrobiło się. No kurwa, znów. Połóż się. Tu, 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 tu. No to nie. To mogę cię odłożyć, cię nie mogę, cię też, cię też. Cię nie, bo będę cię potrzebował do zrobienia ammo. Metal wall. O, metalowe ściany mam. O. Przepraszam, cię odłożę. Cię odłożę. Naboje, nie, naboje to tam cię odłożę, bo tam mam. Pam, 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 pam. Nie, kamień sobie zostawię. Metal tu. Metal tu. Ciebie mogę. Albo dobra, mniejsza. Naboje tu.
Mięso. Mięso, open the door. O. Tak. A ile tu mam tego drewna tu się wjebało? A. Kurwa. Czemu ja cię podniosę zawsze? A muszę cię tu pierdolnąć. Dobra, zrobię sobie jeszcze amunicję. Metal fragment. Ech, dobra, ja już będę powoli kończył. Mam nadzieję, że ta seria wam będzie się podobać. Zostawcie lajka i po sobie komentarz. Na razie!